Zadanie. Dany jest kąt ostry o wierzchołku A. Na jednym ramieniu tego kąta zaznaczono punkt B, na drugim ramieniu punkt C, tak że AC jest większe od AB. Na ramieniu AC wyznacz konstrukcyjnie punkt D, tak aby AD plus DB było równe AC. Przeprowadź analizę zadania, wykonaj konstrukcję, opisz ją i podaj uzasadnienie, dowód poprawności. Moją konstrukcję będę wykonywał w programie GeoGebra, więc niestety nie będziemy widzieć tutaj poruszającego się cyrkla, ale poprawność konstrukcyjna będzie tutaj wykonana. Będę ją omawiał słownie. Więc na początku narysujmy kąt. W tym celu wybieram odcinek i rysujemy dwa odcinki, które tworzą nam kąt. Teraz napiszmy coś. Dany jest kąt ostry o wierzchołku A. I gdzieś na jednym ramieniu zaznaczamy punkcik B i na drugim ramieniu zaznaczamy punkcik C. Ale musi być taka zależność, że odległość, tak jak tutaj czytamy, AC jest większa od AB. Celem naszego zadania jest wyznaczenie na ramieniu AC takiego punktu D, który spełnia nam następujący warunek. Na moment możesz zatrzymać film i zastanowić się, o czym informuje nas ten warunek. Teraz jeszcze poprawię nasze punkty komputerowo, czyli zaznaczyłem już automatycznie punkt B, tutaj kropeczką punkcik C. I moja konstrukcja będzie polegała na tym, że na początku odcinkiem połączę punkcik B i C. Następnie rysuję symetralną tego odcinka BC. Tutaj już mamy wbudowane narzędzie symetralną odcinka. O właśnie, tutaj mamy symetralną, ale przy pomocy cyrkla i linijki robi się to nieautomatycznie, więc zróbmy to takie, jakbyśmy to robili na papierze. Więc wybieramy tutaj okrąg. Tak normalnie byśmy rysowali dwa łuki z jednej i z drugiej strony tego odcinka, z punktu B oraz punktu C. Tutaj mamy okrąg, więc rysuję dwa okręgi, które mają środek w B i w C. Teraz bierzemy punkt przecięcia się obiektów, ponieważ nasze dwa okręgi przecięły się właśnie w takich dwóch punktach i przez te otrzymane punkty prowadzę symetralną odcinka BC. Teraz wezmę przecięcie dwóch obiektów, czyli nasza symetralna przecięła się gdzieś z odcinkiem AC w tym miejscu i ten punkcik nazwijmy jako D. Punkt D i B łączymy odcinkiem. I w zasadzie mamy już koniec konstrukcji. Zauważ, że AD plus DB jest równe z odcinkiem AC. Teraz, tak jak mówi treść zadania, opiszę konstrukcję. Teraz przejdźmy do uzasadnienia. Widzimy w naszym zadaniu, że punkt D leży na symetralnej odcinka BC. Zatem punkt D jest równoodległy zarówno od B, jak i od C. Widzimy, że odległość AC składa się z dwóch odcinków. To jest odcinek AD, odległość AD plus odcinek DC, czyli tutaj mamy odległość DC. Ale wiemy, że DC, jak widzisz, możemy zastąpić odcinkiem DB. Więc piszemy, że AC jest równe AD przepisujemy, a w miejsce właśnie tutaj DC wpiszemy odcinek o równej długości, odległość DB.